12, 11, 10, 9. Ignition sequence start. 6,
Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. To była iście wybuchowa ekspozycja dzisiejszego odcinka. Ale na razie czapkę od NASA odkładamy, a wstęp będzie zupełnie z innej bajki. Zatańczymy? Guy and Madeline on Park Bench. To był debiut reżysera o nazwisku Chazelle, DAMIEN CHAZELLE. Muzyka, taniec, śpiew i wypływające z głębi serca emocje. Plus znakomita reżyseria. W tej jazzowo-taneczno-musicalowej opowieści o miłości tak naprawdę mieści się wszystko to, czym później nasz reżyser Chazelle zachwycił prawie cały świat. Oscar, Złoty Glob, BAFTA, mnóstwo innych nominacji. Mój ukochany Whiplash albo musicalowy La La Land. Te filmy miały swoje muzyczne korzenie w debiutanckim filmie Guy and Madeline. Ale najnowszy film, który nakręcił DAMIEN CHAZELLE, to tak zwany skok na głęboką wodę, albo lepiej, jeden krok w nieznane, w kosmos.
Prawie wszystko w nowym filmie było obce naszemu reżyserowi. Po raz pierwszy sam nie napisał scenariusza, po raz pierwszy nie jest to film muzyczny. Pierwszy raz reżyser Chazelle zabrał się za biografię i fakty. Pierwszy raz i film Pierwszy Człowiek.
These are extraordinary times, and we face an extraordinary challenge. The dramatic achievements in space which occurred in recent weeks.
A jak to wszystko się zaczyna? Siedzisz w kinie, napisy i cisza. Cisza. Napisy. Cisza. I nagle jest! Od pierwszej sekundy trafiamy do piekła. Piekła, które rozpada się na tysiące kawałków pordzewiałego metalu, przerażających dźwięków, koszmarną klaustrofobię i strach. A nagrodą jest kilka, kilkanaście sekund absolutu. Albo śmierć. Ten start filmu, ten początek, ekspozycja jest porażająca. Prawie że uderza między oczy, tak jak, nie wiem, początek szeregowca Ryana. I teraz dużo lepiej rozumiem powiedzenie astronautów, że najlepszą profilaktyką <laughs> jest, moi drodzy, modlitwa. Modlitwa o to, żeby się nic nie spieprzyło. A to był tylko lot testowy na X 15. Rok 1961. Pilot rozwinął prędkość 1,6 km na sekundę i osiągnął wysokość 32 km, a następnie wyłączył, bo musiał, automaty i na ręcznych sterach cudem sprowadził samolot na ziemię. Poznajcie pilota. Oto Neil Armstrong, nasz bohater. Armstrong wyrusza do NASA i rozpoczyna mordercze szkolenie i przygotowanie do nieznanego, o ile można się przygotować na nieznane, bo nigdy jeszcze do tej pory żaden człowiek nie wylądował na Księżycu. Reżyser prowadzi nas przez lata mozolnej walki, prób i porażek i robi to niesamowicie. Rodzina, praca, marzenia, ból, śmierć. To wyczucie wszystkich nitek dramaturgicznych i powiązanie ich w tak emocjonalną całość. Chazelle dostał znakomicie, moi drodzy, napisany, rozpisany scenariusz. Ale mam wrażenie, że to właśnie jego reżyseria, talent i wyobraźnia dają właśnie temu filmowi taki efekt.
The vehicle's not safe.
We need to fail down here so we don't fail up there.
This isn't just another trip, Neil. You're not just going to work.
Do you think you're coming back?
There are risks, but we have every intention of coming back.
Chazelle fantastycznie trzyma mnie, widza, na krawędzi fotela. Wzrusza, łapie za gardło, nawet wtedy, kiedy właściwie się nic nie dzieje. Ale każde spojrzenie, każde ujęcie mówi nam coś. Opowiada, dopowiada historię. Bez słów, bez muzyki, albo czasem tylko jednym dźwiękiem. Od początku filmu kamera jest bardzo blisko bohaterów. To w pewnym sensie taki stempel w tym filmie. Zdjęcia kręcone są jak z ręki, tworzą bardzo intymny i taki jednocześnie surowy obraz. Widać każdy por, włos, to styl wręcz dokumentu. Poetyka tych zdjęć znakomicie wpisuje się w narastające napięcie, emocje i całą dramaturgię filmu. Daje temu filmowi takiego realizmu i siły.
10,000 feet, switching to lunar mode.
You're too low. Climb.
Control is degrading.
Slow your rate. Do you read? Neil.
Schowany za nieruchomą maską swojej twarzy Ryan Gosling daje nam aktorską, ale bardzo stonowaną, znakomitą kreację. Niewiele widzimy i możemy wyczytać z jego twarzy, ale wszystko czujemy. Jego smutek, samotność, ukrytą, wręcz chorobliwą ambicję. Rewelacyjna w roli żony Armstronga jest Claire Foy.
Jen, you have to trust us. We've got this under control.
No, you don't. All these protocols and procedures to make it seem like you have it under control. But you're a bunch of boys making models out of balsa wood. You don't have anything under control.
Do tego mamy znakomity, taki mocny, naprawdę prawdziwy bardzo drugi plan z rolą, znakomitą rolą Jasona Clarke'a na czele. W ogóle aktorsko wyśmienicie. Moi drodzy, film wizualnie oszałamia. Sceny lotów są porażające. Oglądałem to w IMAXie i te sceny wbijają w fotel. Te rozdzierające dźwięki, cała ta trzęsąca się, rozpadająca prowizorka, te pordzewiałe przełączniki, odrapane nity i koszmarna klaustrofobia.
A potem nagle cisza i chwilę transcendencji i wręcz cudu. Piękne. Naprawdę przejmujące i piękne. Bardzo emocjonalny film, jakże mocny dramat o ludziach, którzy wybrali taką szaloną drogę do swoich marzeń i gwiazd, raniąc przy tym swoich najbliższych. Pasmo porażek, wypadków, krwi i śmierci.
Mom, what's wrong?
Nothing, honey. Your dad's going to the moon.
Damn, that is a big mother. It'll go up like a bomb if it blows.
Neil, we've had a problem. The rocket's not safe.
I'm not sure how much more of this we can take, Neil.
If we got a bad fire! There's no easy way to save us.
Dostałem jeden z najlepszych filmów tego roku, ostatnich lat, stonowany, ale jednocześnie tak krzyczący obrazem dramat. Film wręcz kompletny, przejmujący jak dla mnie, niesamowicie działający na wyobraźnię i emocje. Ale jednocześnie ostrzegam, to nie komiks, efekciarskie fajerwerki i gigantomania. To opowieść o niezwykłej misji i zwykłym człowieku. Pierwszym człowieku na Księżycu. I tak zagubionym na Ziemi. Film Pierwszy Człowiek. Jak dla mnie rewelacja. Na 10 w skali Kinomaniaka daję temu filmowi 9 punktów. Musicie to zobaczyć.
Somebody got a Swiss Army knife? A Swiss Army knife? Are you kidding me?
6, 5, 4, 3, 2.
PS. Obraz, który nam towarzyszył dzisiaj w programie, który zabrał nas w pewnym sensie też do gwiazd i w kosmos, namalował Kacper Woźny.